Słuchaj uważnie, to nie jest film dla ludzi, którzy lubią głaskać się po plecach. To jest dla tych, którzy wierzą w Boga, ale zapomnieli, że Bóg nie tylko kocha, On też sądzi. Czy wiedziałeś, że każdy chrześcijanin, tak, także ty, także ja, stanie przed Bogiem, by zdać sprawę ze swojego życia? Nie mówię o potępieniu. Nie mówię o tym, co spotyka niewierzących. Mówię o czymś, co wielu ignoruje, o sądzie dla wierzących. Bo każdy z nas, kto wyznał Jezusa jako swojego Pana, zostanie osądzony według tego, co zrobił tutaj, na ziemi. I nie myśl sobie, skoro jestem zbawiony, to mogę spać spokojnie. Bo Pan przyjdzie i przyjdzie z nagrodami, ale nie dla każdego będą takie same. Niektórzy dostaną chwałę, inni pustkę. Stracą wszystko, co wydawało im się wartościowe. Jeśli naprawdę wierzysz w Boga, jeśli naprawdę nazywasz się Jego dzieckiem, musisz to usłyszeć do końca, bo opowiem Tobie dziś o nagrodach, o koronach i o tym, co zostanie zabrane, jeśli Twoje życie okaże się tylko atrapą wiary. Zostań ze mną. To może być najważniejsze, co dziś usłyszysz. Musimy to sobie jasno powiedzieć, zbawienia nie da się kupić. Nie zdobędziesz go dobrymi uczynkami, nie odpracujesz go chodzeniem do kościoła, nie zasłużysz na nie pomaganiem innym. Zbawienie to dar, to prezent od Boga, nie dlatego, że jesteśmy tacy dobrzy, ale dlatego, że On jest łaskawy. List do Efezjan, rozdział 2, werset 8 mówi wprost. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. Nie pochodzi to od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Czyli nie mamy się czym chwalić. Zostaliśmy uratowani, bo Bóg chciał nas uratować. I jeśli przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, jesteś Jego dzieckiem. Ale to nie znaczy, że wszystko jedno, jak żyjesz, bo choć zbawienie masz za darmo, to nagrody w niebie już nie. Te zależą od tego, co robisz tutaj i teraz, jak służysz Bogu, jak traktujesz innych, jak wykorzystujesz to, co Tobie dał. Zbawienie to fundament, ale na tym fundamencie trzeba coś zbudować i właśnie to, co zbudujesz, zostanie sprawdzone. Nie po to, by cię potępić, ale by zobaczyć, czy twoje życie naprawdę przyniosło coś wiecznego. I teraz coś, co wielu chrześcijan ignoruje albo zwyczajnie nie chce słyszeć. Wierzący również będą sądzeni. Tak ty i ja. Nie mówię o sądzie wiecznego potępienia, nie mówię o karze, ale mówię o bemie, sądzie Chrystusowym, przed którym każdy wierzący stanie. To nie jest bajka, to nie jest przypowieść, to konkret. Drugi list do Koryntian, rozdział 5, werset 10 mówi jasno. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed sądem Chrystusowym, aby każdy odebrał zapłatę za to, co uczynił w ciele, czy dobre, czy złe. Słyszysz? Wszyscy. Niektórzy mówią, ale ja jestem zbawiony, jestem usprawiedliwiony w Chrystusie.
Tak, masz rację, ale to nie zwalnia cię z odpowiedzialności za twoje życie, bo zbawienie nie anuluje prawdy, że Bóg wszystko widzi i wszystko rozliczy. To będzie sąd nagrody albo straty. To tam okaże się, czy twoje życie coś znaczyło duchowo, czy żyłeś dla siebie, czy dla Boga, czy twoje uczynki płynęły z ducha, czy z pychy, wygody i obojętności. To nie będzie sąd, który cię potępi. To będzie sąd, który pokaże, co naprawdę było w twoim sercu i co po tobie zostało na wieczność. Musisz wiedzieć jedno. Są dwa różne sądy. Jeden dla tych, którzy odrzucili Boga, i drugi dla tych, którzy w Niego uwierzyli, ale będą musieli rozliczyć się z tym, co zrobili z wiarą. Pierwszy to wielki biały tron, opisany w Księdze Apokalipsy, rozdział 20. To tam stają ci, których imion nie ma w Księdze Życia. I co mówi Biblia? I widziałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem. I zostały otwarte księgi. I została otwarta jeszcze jedna księga, to jest Księga Życia. Umarli zostali osądzeni na podstawie tego, co zapisano w księgach według swoich uczynków. Każdy według uczynków. Nie ma tu żadnego ale. Nie chodzi o to, kim byli na ziemi, jaki mieli status. Chodzi o to, co robili i w co wierzyli. Ale jest też drugi sąd, ten dla wierzących. To właśnie Bema, sąd Chrystusowy. Rzymian 14, werset 10 mówi: wszyscy staniemy przed sądem Bożym. A pierwszy list do Koryntian, rozdział 3 jasno wskazuje: twoje życie będzie przypominane, analizowane, oczyszczane przez ogień. Jeśli budowałeś na tym, co trwałe złocie, srebrze, prawdzie, zostanie to nagrodzone. Jeśli budowałeś na słomie, na pozorach spłonie. W obu przypadkach niewierzący i wierzący Bóg ocenia uczynki. To nie jest straszak. To jest ostrzeżenie i przypomnienie, że nikt nie ucieknie przed prawdą. Bóg patrzy głębiej niż my i rozliczy wszystko, co zrobiliśmy i czego nie zrobiliśmy. Teraz posłuchaj uważnie, bo to, co zaraz powiem, może naprawdę wstrząsnąć twoim obrazem siebie. Paweł w pierwszym liście do Koryntian, rozdział 3, używa bardzo mocnego obrazu. Twoje uczynki będą wystawione na ogień. Dosłownie. Nie dosłownie taki ogień jak zapałka. To Boży ogień, który odsłoni prawdę o wszystkim, co zrobiłeś w życiu. Nie chodzi tylko o to, co zrobiłeś, ale dlaczego to zrobiłeś. Paweł pisze: a jeśli ktoś buduje na tym fundamencie, którym jest Chrystus, złotem, srebrem, drogimi kamieniami, drewnem, sianem, słomą, dzieło każdego stanie się jawne. Odsłoni je dzień, bo przez ogień zostanie objawione, a ogień wypróbuje, jakie jest dzieło każdego. Wiesz, co to znaczy? To znaczy, że wszystko, co robisz, zostanie przetestowane. Każda modlitwa, każde dobro, każda pomoc drugiemu człowiekowi. Jeśli była szczera z miłości do Boga i ludzi, wytrzyma ten ogień.
Ale jeśli robiłeś coś, by ludzie cię chwalili, by poczuć się lepiej sam ze sobą, by zaspokoić własną dumę, to spłonie. Zostanie dokładnie tyle, ile znaczyło w oczach Boga, czyli nic. Pomagasz biednym, bo chcesz wrzucić zdjęcie na Facebooka? Dajesz na tacę, żeby sąsiad widział? Wchodzisz do kościoła i robisz swoje, ale w sercu jesteś gdzieś zupełnie indziej? To wszystko słoma, puste, kruche, łatwe do podpalenia. A ogień Boga nie zna kompromisów, on nie zostawi cienia wątpliwości. Albo twój czyn był duchowy i szczery, albo był tylko atrapą, która nie przetrwa ani sekundy. To będzie mocne. Ale musisz to usłyszeć. Nie każdy, kto mówi Panie, Panie, naprawdę zna Jezusa. Nie każda osoba, która chodzi do kościoła, klęka, śpiewa pieśni, daje na tacę, naprawdę jest zrodzona na nowo. W Ewangelii Mateusza, rozdział 7, werset 22, Jezus mówi coś przerażającego. W owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu, nie wypędzaliśmy demonów, nie czyniliśmy wielu cudów? A on im odpowie, nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie. Zatrzymaj się na chwilę. To nie są jacyś wrogowie Boga. To nie są poganie. To ludzie, którzy byli pewni, że należą do Jezusa. A On mówi, nigdy was nie znałem. Dlaczego? Bo nie byli zrodzeni z ducha, bo ich życie było tylko fasadą, maską. Nie było w nich prawdziwej przemiany. Biblia mówi jasno, poznasz prawdziwego wierzącego po owocach. Nie po słowach, nie po znajomości Biblii, nie po pozycji w kościele. Jeśli ktoś twierdzi, że wierzy, a jego życie nie zmienia się, jeśli wciąż trwa w tym samym grzechu, w tej samej pysze, w tej samej obojętności, to coś jest nie tak. Prawdziwe narodzenie z Boga zawsze zostawia ślad. Zaczynasz nienawidzić to, co kiedyś kochałeś, grzech. Zaczynasz pragnąć tego, czego kiedyś unikałeś. Boga, prawdy, posłuszeństwa. Bo jeśli w tobie mieszka Duch Święty, to nie da tobie spokoju, dopóki nie wrócisz do światła. Nie da się udawać przed Bogiem. Ludzie można oszukać. Samego siebie przez jakiś czas też, ale Boga nie oszukasz nigdy. Teraz coś pięknego, ale i wymagającego. Korony. Nagrody, które Bóg przygotował tylko dla wiernych, nie są dla wszystkich. Nie dostaniesz ich tylko dlatego, że byłeś chrześcijaninem z metryki. To nagrody dla tych, którzy walczyli, wytrwali, kochali naprawdę. Biblia mówi o 5 koronach, które wierzący mogą otrzymać. I każda z nich ma swoją historię. Każda wiąże się z konkretną postawą serca i życia. Pierwsza to korona życia. W liście Jakuba, rozdział 1, werset 2 jest napisane: Błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy zostanie wypróbowany, otrzyma koronę życia, którą obiecał Pan tym, którzy go miłują.
Objawienie 2:10 mówi to samo. Ta korona jest dla tych, którzy pozostali wierni mimo cierpienia, prześladowań, prób. To nagroda dla tych, którzy nie złamali się pod ciężarem. Druga to korona sprawiedliwości. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 4, werset 8. Na ostatek odłożona jest dla mnie korona sprawiedliwości, którą da mi Pan, sprawiedliwy sędzia w owym dniu, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali Jego przyjście. To dla tych, którzy żyli w tęsknocie za Jezusem, którzy czekali na Niego każdego dnia, którzy trzymali serce czyste. Trzecia korona chwały, pierwszy list Piotra, rozdział 5, werset 4 mówi: a gdy się objawi najwyższy pasterz, otrzymacie niewiędnącą koronę chwały. To dla tych, którzy wiernie pasą innych, którzy prowadzą, uczą, opiekują się duchowo bez pychy, bez chęci władzy, ale z pokorą i miłością. Czwarta korona radości. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 2, werset 19. Bo któż jest naszą nadzieją albo radością, albo koroną chluby przed naszym Panem Jezusem Chrystusem w Jego przyjściu? Czyż nie wy? To nagroda dla tych, którzy prowadzili innych do Chrystusa, którzy ewangelizowali, którzy ratowali dusze, dosłownie rybacy ludzi. I piąta korona niezniszczalna. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 9, wersety 24 i 25. Czyż nie wiecie, że ci, którzy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, ale tylko jeden otrzymuje nagrodę? Tak biegnijcie, abyście ją zdobyli. A każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje. Oni, aby zdobyć koronę zniszczalną, my zaś niezniszczalną. To korona dla tych, którzy opanowali ciało, którzy żyli w dyscyplinie, samozaparciu, którzy nie dali się zepchnąć grzechowi, biegli do końca. Widzisz? To nie są nagrody za bycie miłym człowiekiem. To nagrody za walkę, za wierność, za miłość, która przetrwała wszystko. I to Jezus je wręczy. On sam. Tobie, jeśli wytrwasz. Jezus nie zostawił nas w ciemności. On dokładnie pokazał, jak będzie wyglądało rozliczenie i zrobił to przez przypowieści. Jedna z nich, przypowieść o minach z Ewangelii Łukasza, rozdział 19, mówi o czymś, co dzisiaj wielu chrześcijan zupełnie lekceważy. Pan oddaje swoim sługom pieniądze po jednej minie dla każdego i mówi im: zajmujcie się tym, dopóki nie wrócę. Jasne polecenie: rób coś z tym, co tobie dałem. Gdy wraca, zaczyna się rozliczenie. Pierwszy sługa mówi: twoja mina dała 10 kolejnych. A Pan odpowiada: dobrze, dobry sługo, ponieważ byłeś wierny w rzeczach bardzo małych, będziesz panował nad 10 miastami. Drugi przynosi 5 i również dostaje nagrodę. Władzę nad 5 miastami. Widzisz to?
Różne nagrody za różny poziom wierności. Bóg nie rozdaje wszystkiego porówno. On nagradza według owoców, ale trzeci sługa przynosi z powrotem dokładnie to, co dostał. Nic nie pomnożył. Zawinął minę w chustkę i ją schował. Dlaczego? Bo, jak sam mówi, bał się Pana. Nie ufał mu. Nie znał jego serca. I co Pan mu odpowiedział? Z twoich własnych słów cię osądzę, zły sługo. Nie zrobił nic złego z pozoru. Po prostu nie zrobił nic dobrego. Zlekceważył to, co mu powierzono. Zmarnował czas, możliwości, życie i poniósł konsekwencje. To przypowieść nie o talentach finansowych, ale o duchowych darach, powołaniu i odpowiedzialności. Nie możesz siedzieć z założonymi rękami i myśleć, że samo zbawienie tobie wystarczy. Bóg oczekuje, że coś z tym zrobisz. A jeśli chowasz swój dar, swoje powołanie, swoją miłość do Boga, jeśli trzymasz to wszystko zawinięte w chustkę i czekasz na lepszy moment, to jesteś dokładnie jak ten sługa, którego Pan nazwał złym. Teraz musisz wiedzieć coś bardzo ważnego. Nie wszystko w niebie będzie różne. Są rzeczy, które każde Boże dziecko otrzyma bez wyjątku, niezależnie od tego, jak bardzo było wierne, jak bardzo się starało, ile zrobiło, bo Bóg obiecał dziedzictwo wszystkim, którzy naprawdę należą do Niego. Pierwsza i najważniejsza rzecz – życie wieczne. To nie teoria, nie poetycka metafora. To prawdziwe wieczne życie bez końca, bez lęku, bez utraty. Objawienie, rozdział 21, werset 4 mówi tak: I otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu i nie będzie już ani smutku, ani krzyku, ani bólu. Wszystko, co dziś łamie serce, zniknie na zawsze. Będziemy też w obecności Jezusa bezpośrednio, bez zasłony, twarzą w twarz. Pierwszy list Jana, rozdział 3, werset 2. Gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. A w Ewangelii Jana, rozdział 17, Jezus sam się modli. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby oglądali moją chwałę. On pragnie naszej obecności, On chce nas mieć przy sobie i będzie nowe miejsce, nowe niebo i nowa ziemia, jak opisuje Apokalipsa, rozdziały 21 i 22. To nie będzie jakaś duchowa przestrzeń w chmurach. To nowy, doskonały świat, w którym Bóg mieszka z ludźmi, bez zła, bez grzechu, bez ciemności. I w tym wszystkim największy skarb. Pełnia radości z Jego obecności. Psalm 16, werset 11 mówi: Ty ukażesz mi drogę życia, obfitość radości jest przed Twoim obliczem, rozkosz po Twojej prawicy na wieki. To nie radość z nagród, nie z pozycji, to radość z Boga samego.
I to jest nasze dziedzictwo. To, co czeka każdego, kto naprawdę należy do Jezusa. Chcę Tobie powiedzieć coś, co wielu ludzi ignoruje, nawet wielu wierzących. Prawdziwa radość nie pochodzi z nagród, nie pochodzi z korony, z uznania, z pozycji. Niebo nie będzie szczęśliwe dlatego, że dostaniesz więcej niż inni. Będzie szczęśliwe, bo tam będzie Jezus, bo to relacja z Nim jest źródłem pokoju. I to teraz, nie dopiero kiedyś. W niebie nie będzie grzechu, nie będzie pokus, nie będzie diabła, który kłamie i zatruwa duszę. Nie będzie niczego, co odciąga cię od Boga. I właśnie dlatego radość będzie pełna, czysta, wieczna, nie oparta na tym, co masz, ale na tym, do kogo należysz. Ale posłuchaj uważnie. Ta radość nie musi czekać na niebo. Możesz ją mieć już teraz, tutaj, w świecie pełnym bólu, zamieszania i kłamstwa. Jak? Przez życie w Duchu Świętym, bo to Duch daje radość, której nie da tobie świat. Kiedy żyjesz według Ducha, kiedy modlisz się, szukasz Boga, jesteś blisko Jezusa. W twoim sercu dzieje się coś, czego nikt nie może tobie zabrać. Pokój, który przekracza ludzkie zrozumienie. Radość, która nie zależy od okoliczności. Ale kiedy żyjesz w ciele, kiedy myślisz tylko o sobie, skupiasz się na tym, co tymczasowe. Ta radość znika. Zostaje pustka. Niby wszystko masz, a dusza głodna. Psalm 16, werset 11 mówi: w Twojej obecności jest pełnia radości, po Twojej prawicy wieczna rozkosz. Nie zapomnij o tym. To nie niebo jako miejsce daje radość, to Bóg, który tam jest i który już teraz może mieszkać w tobie. Teraz porozmawiajmy o czymś, co naprawdę przeszywa serce. O naszym powołaniu nie tylko do wiary, ale do działania, do bycia świadkiem, do ratowania dusz. Biblia mówi jasno, są szczególne nagrody dla tych, którzy nie milczeli. Dla tych, którzy mieli odwagę mówić o Jezusie. Dla tych, którzy traktowali Ewangelię nie jako opcję, ale jako życiową misję. List do Rzymian, rozdział 10, zadaje brutalnie proste pytania. Jakże mają wzywać tego, w którego nie uwierzyli? A jak mają uwierzyć w tego, o którym nie słyszeli? A jak mają usłyszeć, jeśli nikt im nie głosi? Widzisz to? Jeśli ty nie powiesz, nikt nie usłyszy. A jeśli nie usłyszy, nie uwierzy. To nie jest odpowiedzialność pastorów. To nie jest rola ewangelistów z YouTube'a. To jest twoje powołanie, jeśli naprawdę należysz do Jezusa. Masz mówić, masz dzielić się prawdą, masz ratować ludzi, którzy nie wiedzą, gdzie idą, bo to, co robisz dziś, nawet ten jeden uśmiech, to jedno świadectwo, ta jedna rozmowa. To wszystko ma wieczne konsekwencje. Możesz być narzędziem w ręku Boga, a możesz być biernym obserwatorem, który będzie patrzył, jak ludzie giną i nic nie zrobi.
Ale jeśli masz w sobie ogień, jeśli naprawdę kochasz Chrystusa, to nie będziesz potrafił milczeć, bo nic, absolutnie nic nie ma większego znaczenia niż wieczność drugiego człowieka. To nie tylko służba, to zaszczyt. I Bóg to widzi i nagrodzi tych, którzy nie wstydzili się Jego imienia. Muszę tobie coś powiedzieć prosto, bez owijania. Chrześcijanin, który nie chodzi do kościoła, to chrześcijanin w niebezpieczeństwie. Nie jesteśmy stworzeni do samotności duchowej. Wiara w samotności słabnie. Gasimy się, jeśli nie jesteśmy częścią wspólnoty. List do Hebrajczyków, rozdział 10, werset 24 mówi tak: Zważajmy jedni na drugich, aby pobudzać się do miłości i dobrych uczynków. Nie opuszczajmy wspólnych zebrań, jak to jest u niektórych w zwyczaju. Słyszysz? To jest przykazanie, nie propozycja. Nie, jak tobie wygodnie. Bóg wie, że Kościół to jego sposób na podtrzymanie nas w wierze. To miejsce, gdzie jeden brat podnosi drugiego, gdzie siostra wspiera siostrę, gdzie razem się modlimy, razem płaczemy, razem zwyciężamy. I tak, Kościół nie jest idealny, jest pełen ludzi. A ludzie są grzeszni. Ale to właśnie tam działa łaska. Bo kiedy zbierają się grzesznicy, którzy szukają Boga, dzieją się rzeczy wieczne. Kościół to ciało Chrystusa, a ty jesteś jego częścią. I jeśli wyciągniesz jedno ogniwo z łańcucha, nie tylko ono słabnie, cały łańcuch traci siłę. Nie da się być skutecznym chrześcijaninem w oderwaniu od innych wierzących, bo ręka nie może żyć bez ciała. Oko nie może działać bez głowy. Potrzebujemy siebie nawzajem. Dlatego jeśli oddaliłeś się od Kościoła, wróć. Nie patrz na ludzi, patrz na Boga. Nie szukaj doskonałości, szukaj obecności Bożej, bo to tam, pośród niedoskonałych, On buduje coś wiecznego. Zanim skończymy, chcę cię o coś zapytać, na czym budujesz swoje życie? Na pieniądzach, na uznaniu, na rodzinie, na tym, co dziś wydaje się ważne, a jutro przeminie? Bo jeśli fundamentem nie jest Jezus, to wszystko, co postawisz, runie i nie zostanie nic. Spójrz uczciwie w lustro duszy, czy twoje życie duchowe naprawdę przynosi owoce? Czy cokolwiek, co robisz, przetrwa ogień, o którym mówił Paweł? Czy żyjesz tak, jakby Chrystus miał wrócić dziś wieczorem? Objawienie, rozdział 22, werset 12. Oto przychodzę wkrótce, a moja zapłata jest ze mną, by każdemu oddać według jego uczynków. To nie bajka, to realność. To się wydarzy, dlatego proszę cię, nie żyj tylko dla tego świata. Nie daj się wciągnąć w wyścig, który kończy się pustką. Zacznij żyć dla wieczności. Skoncentruj serce na tym, co trwa, na Bogu, na Jego woli, na duszach ludzi, którzy czekają, aż im powiesz prawdę. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o niebie, o czasach ostatecznych, o tym, co Bóg mówi o przyszłości, zapraszam cię do kolejnych filmów. Znajdziesz tam odpowiedzi i znajdziesz nadzieję.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.